Dzisiaj w Hollywood Hair specjalny gość. Jest to kobieta, na którą czekałam już bardzo, bardzo długo. A kto to jest? Sami zobaczcie.
WHATANNAWEARS! <laughs> Cześć kochana!
Jest dzisiaj ze mną Ania. Będziemy wykonywać piękną metamorfozę długie włosy. Ania, to będzie pierwszy raz. Czy już miałaś wcześniej przedłużone?
Drugi, ale bardzo, bardzo dawno temu, więc ja jestem ciekawa, czy ty okiełznasz tą moją grzywę lwią?
Zobaczymy!
Identyko.
Tak, będziesz miała fajny wiek.
Ale czad! Boże, jakie piękne włosy, nigdy takich nie miałam. No szok, jak one w ogóle jak naturalnie wyglądają. Hollywood Hair!
I oto jest efekt końcowy, jak Ci się podoba.
Tada! Jestem w szoku po prostu, jak one tak idealnie dobrane są do mojego koloru i takie gęste, i takie lśniące, i takie lekkie, tak, super.
I lekkie. Tak, widzieliście wcześniej, pokazywaliśmy kapsułki, są one niewidoczne i dzięki temu już od góry pokrywają się z naturalnymi.
Cudo, cudo, po prostu w końcu takie piękne, długie włosy również z przodu, bo ja nigdy w moich blond włosów nie mogłam z przodu tak zahodować, tak się mówi?
Tak, nie chciały nigdy urosnąć, to dlatego, że właśnie u większości blondynek jest ten problem, że te włosy się kruszą, a my możemy wykonać tą rekonstrukcję.
Nigdy. Mhm. Super, dziękuję Ci bardzo, są przepiękne.